Cześć wszystkim. Dzisiaj otworzymy sobie Elite Trainer Boxa z Pokemon Go. Jeżeli oglądaliście inne moje filmy, to wiecie, że to jest moje drugie podejście do tego boxa. W pierwszym były naprawdę super dropy, dlatego postanowiłem spróbować jeszcze raz. Nadal poluję na Rainbow Mewtwo. No i zobaczmy, co będzie w środku. Dobra, mamy książeczkę. O, tutaj oczywiście są wszystkie karty oraz kody. Co mamy? Jest Mewtwo. Jest Mewtwo i tego właśnie chcemy. Co w środku? W środku to samo co ostatnio. Czyli mamy energię. Do tego promka Mewtwo. Następnie przekładki, znacznik vstar oraz tutaj znaczniki stanu, kod do gry, kości obrażeń, koszulki z Mewtwo. Fajnie wyglądają. I to, co nas interesuje najbardziej, czyli boostery. Dobra, nic tu już więcej nie ma. Boosterów jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zgadza się. To bez zbędnego przedłużania jedziemy. Numer 1. 4. Blanche, Steelix, Wartortle, Charmander, Bidoof, Wimpod, Pidove, Magikarp. Na rewersie Lapras i pierwszy jest Gyarados, czy tam Gyarados, Holo. Numer 2. Obejrzyjcie sobie koniecznie film na którym otwierałem pierwsze moje ETB z Pokemon Go. Były tam super dropy. Mam nadzieję, że tym razem też takie się pojawią. Candela, Pidove, Onix, Eevee, Pikachu, Rattata, Meltan na rewersie i Slaking V. No dobra. Pierwsze V. Nie jest to nie wiadomo co, ale okej, no dobrze. Pierwszy drop jest. Booster numer 3. Energia elektryczna, Egg Incubator, Charmeleon, Rare Candy, Bidoof, Meltan, Charmander, Aipom, Bulbasaur, Camerupt na rewersie i Venusaur Holo. Niestety nie Radiant. Ok, drugie holo. To teraz booster numer 4. Lunatone, Rare Candy, Unfezant, Bidoof, Charmander po raz kolejny, Aipom również, Bidoof, Bulbasaur, Bidoof na rewersie i Melmetal VMAX. Nie miałem, wygląda fajnie. Wrzucimy go sobie w koszulkę. O. Ok, Slakinga od razu też. No dobra. Booster numer 5. Czyli to już jest połowa. Energia roślinna. Wartortle, Candela, Ivysaur, Bidoof, Magikarp, Onix, Eevee. O, od razu do Blastoise'a na rewersie przerzuciłem. Tu jeszcze numer był. I Lapras Holo.
No na razie bez szaleństwa. Numer 6. Jeszcze jest 5 szans na mojego Mewtwo. Pokestop, Camerupt, Xatu, Rattata, Spinarak, Bidoof, Charmander, Aipom, Slowbro na reversie i Zapdos Holo. Miałem już Moltresa i Articuno, Zapdosa jeszcze nie. A przynajmniej uzupełniłem sobie trio Holo. Kolejny booster. Pupitar, Candela, Blanche, Charmander, Aipom, Pidove, Bulbasaur, Magikarp, Numel na reversie. I co mamy? Mamy Alolan Exeggutora V. Nie miałem tej karty, fajnie wygląda. Z tego akurat jestem zadowolony. Dobra, do koszulki. Ale nadal nie jest to Mewtwo. Jeszcze 3 szanse. Coś mi się wyłączyło. Blanche, Solrock, Egg Incubator, Bulbasaur, Pidove, Magikarp, Meltan. O, od razu przeskoczyłem do Reversa i znowu Lapras Holo. Niespecjalnie wygląda ten box tym razem. No nic, nie można tracić nadziei. Jeszcze kolejne szanse. Ok, energia. Unfezant, Solrock, Lure Module, Meltan, Eevee, Pikachu, Squirtle, Bibarel, na rewersie Ivysaur i Slaking V po raz kolejny. Drugi w tym boksie.
Niespecjalnie. No i dobra. Last Pack Magic, mam nadzieję. Jeżeli nie Mewtwo, to chociaż Dragonite. Charmeleon, Pokestop, Wartortle, Pikachu, Squirtle, Bibarel, Numel. Znowu przeskoczyłem do reversa, ale tu jeszcze Rattata. Na reversie Squirtle i Sylveon Holo. No to cóż, podsumowując, poza kilkoma holo, które już miałem i jednym Zapdosem, którego nie miałem, no to jest promka Mewtwo. Do tego, no mówię, tak jak mówiłem, z tego akurat jestem zadowolony, Alolan Exeggutor V, fajne ma kolory, wygląda bardzo fajnie. Dwa razy Slaking V i Melmetal VMAX. Także tym razem nie dopisało szczęście. Ale nie zawsze się udaje. Także zapraszam Was na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Cześć.